Witam Was, moi drodzy, w serii Anielska Odpowiedź. Dzisiaj wyciągniemy kartę, która odpowie na Wasze pytanie. Znaczy na Wasze pytanie w zasadzie, że często się zastanawiamy, kiedy coś się zadzieje, kiedy coś będzie miało swój skutek, kiedy dobrniemy do celu, kiedy nasze marzenie się ziści. Ja oczywiście mówię o takich rzeczach przyziemnych, tak? Także tutaj, żebyśmy też gdzieś nas nie ponosiło i nie odlatywali. Więc mamy już w ręku karty odpowiedzi anielskich. Potasujemy karty. Sobie. Dobrze. No, przełożymy jak każde. I zobaczmy, co to dzisiaj nam powiedzą anioły. Bądź pozytywny. Bądź pozytywnej myśli. Czyli anielska odpowiedź mówi nam o tym, że wszystko ma swój czas i wszystko ma swoje miejsce. Wszystko musi dojrzeć. Więc karta nam radzi, abyśmy byli pozytywni, żebyśmy myśleli pozytywnie, żebyśmy się nie zniechęcali, żebyśmy dalej brnęli do tego celu, do niego dążyli, abyśmy dalej działali w kierunku, który sobie określiliśmy. Żeby się, tak jak już powtórzę się zapewne, nie zniechęcali. Po prostu pamiętajcie, że wszystko przychodzi w odpowiednim czasie. W odpowiednim czasie, więc tu nas zachęca do tego anielska odpowiedź, abyśmy byli pozytywni. Czyli dalej dążyli do realizacji celu. Dalej dążyli do tego, co żeśmy sobie postanowili i w tym trwali, a na pewno przyjdzie, że tak powiem, nagroda, tak? Wynagrodzenie na zasadzie takiego tego, do czego dążyliście, czyli osiągnięcie celu, osiągnięcie zamierzonych skutków i tak dalej. Także aniołowie nam dzisiaj radzą, abyśmy byli pozytywni.